Wkładałeś kiedyś ruszt do worka na śmieci? Okazuje się, że ten trik zaoszczędzi sporo czasu. Szorowanie przypalonego rusztu to irytujące zajęcie. Niewiele osób wie, że można zrobić to w sprytniejszy sposób. Do miseczki wkładamy dwie tabletki do zmywarki. Wlewamy ciepłą wodę i rozdrabniamy widelcem. Wyciągamy przypalony ruszt z piekarnika, wkładamy do worka na śmieci. Następnie wkładamy go do wanny lub prysznica. Miksturę z tabletek wlewamy do worka. Dolewamy ciepłą wodę tak, żeby wypełniła worek. Ruszt musi być w całości zanurzony w wodzie. Zawiązujemy worek i zostawiamy na kilkanaście minut. Tabletka zacznie działać, a ty nie będziesz musiał nawet kiwnąć palcem. Następnie wyciągamy ruszt i przecieramy gąbką. Nawet mocno przypalony tłuszcz schodzi od razu. Czyszczenie jest łatwe, proste i przyjemne. Ruszt wygląda jak nowy. Już nigdy więcej nie będziesz skrobać spalenizny. Tak wyczyścisz przypalony piekarnik bez szorowania. Już nigdy więcej nie będziesz chciał myć go w inny sposób. Ten sprytny trik działa za każdym razem. Potrzebujesz do tego tylko jedną żelową tabletkę do zmywarki. Włóż ją do naczynia żaroodpornego i wstaw do piekarnika. Następnie zalej 1 litrem wrzącej wody. Zamknij piekarnik i ustaw go na 100 stopni. Zostaw naczynie na około godzinę. Para zawierające substancje czynne z tabletki osadzi się na ściankach piekarnika. Mają one właściwości odtłuszczające, rozpuszczające i czyszczące. Idealnie pokryją wszystkie przypalone resztki jedzenia. Ciepło piekarnika przyspieszy proces rozpuszczania. Dzięki temu nie trzeba będzie ich szorować. Po godzinie otwieramy piekarnik i przecieramy ścianki mokrą gąbką. Brud schodzi od razu. Nawet mocno przypalone resztki zbiera jak magnes. Wypróbuj ten trik i daj nam znać, czy zadziałał.
Tabletki do zmywarki mają genialne właściwości czyszczące, dlatego wiele osób wykorzystuje je do robienia płynu do czyszczenia łazienek. Do jego przygotowania będzie potrzebna jedna tabletka oraz pojemnik ze spryskiwaczem. Należy pokroić kostkę na trzy części tak, żeby przeszła przez otwór butelki. Jedna tabletka w zupełności wystarczy. Następnie wlewamy ciepłą, ale nie wrzącą wodę. Woda musi mieć temperaturę, która przyspieszy rozpuszczanie tabletek. Cały czas wstrząsamy butelką, by wymieszać naszą myjącą miksturę. Zakręcamy butelkę i to wszystko. Płyn jest gotowy. Świetnie sprawdzi się do mycia toalety oraz deski sedesowej. Działanie tabletki spowalnia osadzanie się kamienia oraz powstawaniu plam z wody. Mikstura ta nadaje się do mycia ceramiki. Wystarczy popsikać brudną umywalkę i przetrzeć mokrą szmatką. Mieszanka nie pozostawia smug. Łazienka będzie wyglądać jak nowa.
Gdy mówiłam o czyszczeniu całej łazienki, miałam na myśli dosłownie całą łazienkę. Świetnie sprawi się również pod prysznicem. Płytki oraz szyby są tam najmocniej pokryte kamieniem z wody. Często zwykłe detergenty wymagają od nas długiego i męczącego szorowania. Okazuje się, że spray z tabletek do zmywarki radzi sobie z tym zadaniem w parę sekund. Wystarczy obficie popsikać szybę sprayem, tak żeby spłynął do brodzika. Następnie delikatnie, bez szorowania, przetrzeć je mokrą szmatką. Na koniec spłukać ciepłą wodą i gotowe. Szyby są lśniące, bez smug. Lekka warstwa tabletki będzie spowalniać proces ponownego osadzenia się kamienia.
Here's a recipe for a fizzing foam that literally squeezes dirt out from the crevices of windows. It's like a magnet pulling it out, even from the tiniest gaps, without any need for scrubbing. Thanks to this, window cleaning becomes quicker, and with this recipe, you'll save a lot of time and frustration. Windows tend to collect quite a bit of dirt over time, and cleaning them can be rather annoying. Here's a straightforward recipe for a foaming cleaning solution. Pour 200 milliliters of vinegar into a spray bottle. Next, add a tablespoon of dishwashing liquid and 100 milliliters of water. Mix it well and seal the bottle tightly. Sprinkle the window frame generously with baking soda. Don't forget to sprinkle it on the metal hardware as well, where stubborn, hard-to-remove dirt tends to accumulate. Now spray the soda with the mixture from the spray bottle. The soda and vinegar will react chemically, creating a fizzing foam. It's almost like magic as it effectively removes dust, even from the tiniest crevices. Additionally, it has whitening and disinfecting properties. Let the foam sit for 5 minutes. Afterward, wipe it off the frame with a damp sponge. It only takes one swipe to make the frame look like new. The foam extracts the dirt and carries it away. The window frame ends up clean, shiny, and snow white without the need to scrub the corners. This simple recipe is cost-effective and highly reliable. Przepis na płyn do płukania za 4 zł. Już nigdy więcej nie kupisz go w sklepie. Domowy płyn jest tani, ekologiczny, a ubrania będą miękkie i pachnące. Kostkę szarego mydła zetrzyj na tarce o grubych oczkach. Do dużej miski wlej 4 litry ciepłej wody. Następnie wsyp do niej wiórki mydła. Wymieszaj całość. Mydło ma właściwości oczyszczające i antybakteryjne. Nie zawiera substancji zapachowych, barwników ani konserwantów. Gdy wiórki się rozpuszczą, dodaj do miski sodę kalcynowaną. Można kupić ją w drogeriach. Odmierz pół filiżanki i wrzuć do miski. Soda to naturalny środek czyszczący i wspomagający czyszczenie. Następnie dodaj pół filiżanki sody oczyszczonej. Usuwa ona plamy z tłuszczu, krwi lub ziemi. Do płynu dodaj kilka kropli ulubionego olejku eterycznego.
Dzięki niemu pranie będzie pięknie pachnieć. Wystarczy parę kropli. Wymieszaj całość. Gdy mieszanka wystygnie, wlej ją do 5-litrowej butelki. Zwykła butelka po wodzie sprawdzi się idealnie. Płyn będzie można z niej łatwo dozować i przechowywać. Po godzinie mikstura zgęstnieje. To znak, że będzie gotowa do użycia. Taki domowy płyn stosuję do każdego prania. Wystarczy nalać miarkę i wlać do bębna. Składniki w nim zawarte sprawią, że ubrania będą niezwykle miękkie. Nawet najtrudniejsze do zmycia plamy znikną, a ty nie będziesz już musiał wydawać pieniędzy na drogie płyny do płukania tkanin. Wrzucam ten proszek do toalety i zostawiam na całą noc. Rano jest jak nowa bez szorowania. Ten trik sprawdzi się w domach zabieganych osób. Gdy w toalecie zaczyna pojawiać się kamień, brud lub nieprzyjemny zapach, okazuje się, że wystarczy rzucić garść proszku do prania do muszli toalety. Należy dokładnie rozsypać go również po ściankach. Zostawiamy go na noc. Rano za pomocą szczotki przecieramy wnętrze toalety i spłukujemy wodę. Proszek ma właściwości zmiękczające wodę, myjące i dezynfekujące. Ten prosty trik zostawia toaletę śnieżno-białą, a ty nie będziesz musiał nawet kiwnąć palcem. Wrzuć tę kulę do toalety. Będzie pachnieć czystością bez sprzątania. Ten trik sprawdza się, gdy masz wizytę niezapowiedzianych gości. Toaleta będzie czysta i pachnąca, a ty nie kiwniesz nawet palcem. Takie kule to mój sekretny patent na ekspresowe odświeżenie łazienki. Ich przygotowanie jest dziecinnie proste. Do miski wsypuję szklankę sody oczyszczonej oraz pół szklanki kwasku cytrynowego. Następnie dodaję około 10 kropli ulubionego olejku eterycznego. Całość mieszam i dodaję trochę wody. Całość mieszam do uzyskania lepkiej konsystencji. Formuję na kształt kuli za pomocą foremki do lodu lub w rękach. Zostawiam je do wyschnięcia na noc. Kule można przechowywać nawet przez kilka tygodni. Wrzucam je do toalety, gdy zaczyna osiadać się na nich kamień lub brzydki zapach. Naturalne składniki aktywują się w kontakcie z wodą z muszli. Powstaje dezynfekująca piana. Soda ma właściwości usuwające kamień i dezynfekujące. Olejek eteryczny sprawia, że w łazience unosi się piękny zapach. Po paru minutach przetrzyj wnętrze toalety szczotką i spłucz wodę. Takie kule to niezawodny trik na wizytę niezapowiedzianych gości. Wystarczy wrzucić kulę do toalety, by szybko ją odświeżyć.